Moją intencją tej mszy świętej jest modlitwa dziękczynna za to, że mi, Panie Boże, nie wiem, w czymś tam się udało, coś mi pomogłeś, albo nie wiem, tak, albo to, co być może prosiłem, właśnie się wypełniło, więc bardzo Ci za to chcę podziękować.
Pobłogosławiłeś, tak jest.
I dobry wieczór, i dzień dobry.
I witamy się z Państwem bardzo serdecznie. I ostatnio mówiliśmy o składzie apostolskim. Jakoś się udało, mam nadzieję, wytłumaczyć.
Tak, dzisiaj będziemy mówili o ostatnim elemencie liturgii słowa. <clears throat> Jak się okazuje, jak widzicie Państwo, jest tego sporo i tych treści rzeczywiście niemało. I jest to modlitwa powszechna.
Bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam Panią, która komentuje nasze, nasze spotkania na, na YouTubie, która wtedy, kiedy my no tak mocno jakoś chyba docisnęliśmy temat, jeśli się nie mylę, czytań, tak, tak mi się wydaje, to powiedziała, że we wspólnotach neokatechumenalnych no to jest taka podstawa, żeby wiedzieć, o co w tej liturgii chodzi. Przychodzimy na niedzielną Eucharystię, no to masz wiedzieć, co się tam dzieje, tak? I że właśnie wspólnota neokatechumenalna jest takim, no, no taki, takim też dobrym przykładem, tak, że warto jest się postarać.
Przygotowanie wcześniej. Modlitwa powszechna mm, powinna zawierać zawsze kilka wezwań, które są, no, nie chcę używać słowa obowiązkowe, ale powinny się w niej pojawić. Zwłaszcza podczas mszy świętej, kiedy właśnie no, jest to mm, takiej, no, w kościele sprawowanej, bo co innego czasami bywa, kiedy jest to modlitwa powszechna, na przykład w jakiejś wspólnocie gdzieś, gdzie jest modlitwa taka spontaniczna, ale jeżeli jest kapłan, a skoro jest to msza święta, to jest kapłan, to i tak zazwyczaj te, będzie się starał te wezwania, o których zaraz powiem, też wpleść w tą modlitwę spontaniczną, żeby one się tam pojawiły.
Bo ta, bo ta modlitwa powszechna to jest modlitwa nas wszystkich. Tutaj wielokrotnie podczas naszych spotkań dotyczących liturgii pojawiało się słowo mm, powszechna, powszechne. No to, to jest to, co, co jest twoje, co jest moje, co jest naszych, naszych widzów i co jest kapłana.
Czyli modlitwa katolicka, bo katolikos po grecku to powszechny.
Tak jest. Powszechne.
Tak, zawsze powinno się pojawić wezwanie, które będzie modlitwą za papieża.
Mhm.
Czasami one są łączone, więc tutaj to proszę też traktować tak na luzie, bo to niekoniecznie musi być tak, że za papieża ciebie prosimy, potem tam za biskupów ciebie prosimy, za duchowieństwo ciebie prosimy, niekoniecznie. Czasami można to połączyć, może modlimy się za, za papieża, biskupów, kapłanów, diakonów i tak dalej, za wszystkie osoby Konsekrowane.
Za Kościół, tak. Mhm.
I obowiązkowym właśnie wezwaniem zawsze jest za Kościół. Czasami to się nawet da połączyć razem. Nie widzę w tym nic złego tak naprawdę, ale można to rozbić niekoniecznie czasami, prawda? Módlmy się za Kościół Święty, za naszego papieża, za biskupów i tak dalej, aby coś tam, coś tam, coś tam.
Mhm.
Więc to jest taki, można powiedzieć, must have.
Kto układa modlitwę powszechną?
To znaczy jest to tak, że ona jest w takiej księdze liturgicznej i one są dostępne.
Mhm.
Można też, one są w różnych formach, ale może być też tak, że jest układana, nie wiem, przez księdza albo przez świeckich, którzy na przykład zostaną o to poproszeni.
O, wiesz dlaczego cię o to pytam?
Nie.
Ponieważ okres komunijny to też jest taki okres, który ym, mobilizuje nas, mówię, no właściwie mobilizuje rodziców do tego, że jeżeli dziecko będzie zaangażowane w liturgię, no to tam się ta modlitwa pojawi i prawdopodobnie będzie też tak, że każde z dzieci będzie mówiło oddzielne wezwanie.
Tak.
No i wtedy zawsze się zastanawiam, ale kto to pisze, kto to pisze? Bardzo często wtedy to jest, no wiadomo, ta chronologia też, I, ale później już ta sama treść.
Tak. To znaczy w takiej sytuacji, kiedy jest to właśnie pierwsza komunia święta, nie wiem, bierzmowanie, jakieś inne uroczystości, to tą modlitwę można bardzo sprofilować.
Mhm.
Ona może być bardzo dostosowana do danej uroczystości. I można po prostu napisać jakąś taką właśnie modlitwę, która będzie no właśnie jakoś tak mocniej nawiązywała do tego, co się w tej chwili celebruje.
Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Tak. W niektórych parafiach jest tak, że Ciebie prosimy i my odpowiadamy, wysłuchaj nas, Panie. W niektórych parafiach jest tak, że jeżeli ktoś się dobrze czuje w tej wersji śpiewanej, no to jedna i druga właściwie.
To można zaśpiewać i śpiew, od, o, odpowiedź też jest śpiewana, a bywa i tak, że całe wezwanie jest śpiewane, prawda? Więc to już jest taki, taki oczko wyżej.
No tak, tak.
Co więcej? No więcej jest to, że jeszcze są kolejne wezwania, które też powinny się zawsze pojawić w modlitwie powszechnej.
No mamy papieża, mamy biskupów, no i, i tak, tak jest.
Czyli no, kapłanów, znaczy generalnie duchowieństwo, powinno się zawsze pojawić wezwanie dotyczące intencji mszy świętej. Danej intencji.
Mhm, mhm,
Czyli jeżeli intencja jest, nie wiem, tam w pięćdziesiątą rocznicę ślubu tam Leokadii i Stefana, no to to wezwanie się powinno pojawić.
mhm.
Módlmy się właśnie w intencji Leokadii i Stefana, którzy pięćdziesiątą rocznicę tam ślubu, nie, aby ich miłość coś tam, coś tam. Jakoś to ładnie można ubrać. Natomiast jeżeli msza święta jest sprawowana za zmarłych, to wtedy można połączyć intencję razem z wezwaniem za zmarłych, bo zawsze musi być wezwanie za zmarłych.
To prawda.
Więc jeżeli jest to intencja za żywych, no to jest intencja, na pewno modlitwa w intencji tej szczegółowej mszy świętej, prawda, o tym mówiliśmy, i oddzielnie jakby wezwanie za zmarłych. Módlmy się za wszystkich zmarłych, aby przez miłosierdzie Boże, nie wiem, dostąpili na przykład łaski zbawienia i mogli przebywać razem z Chrystusem w niebie. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Natomiast jeżeli msza święta jest za zmarłego, to módlmy się za wszystkich zmarłych, a szczególnie za polecanego czy polecanych w tej mszy świętej na przykład.
W tej mszy świętej. Mhm.
Więc można to w ten sposób potraktować też.
Poczekaj, poczekaj.
Czekam.
Mówiłeś, że ile, <laughs> ile, ale całkiem niedługo. <laughs> Ile jest wezwań? Mniej więcej osiem, dziewięć?
Nie ma reguły. Nie powinna ta modlitwa oczywiście trwać zbyt długo, więc no takie stałe, które zawsze powinny być, no to już mamy cztery w tej chwili, tak?
Mhm. Tak.
Za Kościół, za duchowieństwo, za zmarłych i za w intencji mszy świętej, która może się złączyć nam ze zmarłymi.
Mhm. W intencji.
Ostatnim wezwaniem zawsze w, w modlitwie powszechnej powinno być wezwanie za nas samych, tu za to zgromadzenie liturgiczne. Czyli módlmy się za nas, którzy stoimy, nie wiem, wokół ołtarza, albo na nas, za nas obecnych na tej Eucharystii, abyśmy czerpiąc moc Chrystusowego ołtarza i, i Jego ciała, na przykład, nie wiem, tam doszli do zbawienia i tak dalej.
Mhm.
To, to treść oczywiście może być różna. I jest to zazwyczaj ostatnie wezwanie. Natomiast ile tych wezwań powinno być? Dobrze jest, jak jest ich, nie wiem, sześć, siedem, czasem osiem. No jak się robi ich tam, prawda, szesnaście, no to już jest, się robi dużo, prawda?
Mhm.
Yy, taką bardzo, ale to bardzo uroczystą formą modlitwy powszechnej jest modlitwa powszechna w nie tak dawno przeżywany Wielki Piątek. Ona jest trochę inna, jest też zazwyczaj bardzo uroczyście, że tak powiem, celebrowana, często też śpiewana. No i tam mamy też bardzo konkretne wezwania za, za wierzących, za niewierzących w Chrystusa, za, no właśnie za, za wierzących w Chrystusa, ale nie, niekoniecznie katolików, mamy za Żydów, za, i tak dalej. Tam, tam jest, tych jest dziesięć wezwań, dokładnie dziesięć, tak? No ale to, to raz w roku się coś takiego zdarza, że tam, bo to jest według mszału, tam są konkretnie wypisane te, te wszystkie intencje, więc ym, tam nie ma żadnej dowolności, tylko to są teksty liturgiczne, które już są przypisane do Wielkiego Piątku. Natomiast w przypadku każdej mszy świętej, czy to jest msza święta w dzień zwykły, czy to jest msza święta w dzień, prawda, świąteczny, w niedzielę, to, to te wezwania, mówię, no, tych stałych wezwań nie można pominąć, a oprócz tego mamy też wezwania, no nazywamy je w szczegółowych intencjach, tak, w szczególnych intencjach, czyli tutaj możemy, nie wiem, no, w obecnej sytuacji na świecie na przykład modlimy się o pokój.
O pokój na świecie. Ale bywa też i tak, że i tak zdarza się u mnie w parafii, że ksiądz, wypowiadając tę ostatnią, ostatnią intencję, mówi, namawia nas do tego, żebyśmy modlili się w intencjach, z jakimi dziś przychodzimy.
Tak.
I to jest po raz kolejny taki ja to nazwę takim włącznikiem naszej uważności podczas mszy świętej, prawda? Wtedy, kiedy mówiliśmy o czytaniach, to ty wspominałeś, pamiętam bardzo dokładnie, na przykład jeżeli jest to list do Rzymian, tak? To, to mówiłeś, no dobrze, to wstaw so, nazwę swojego miasta na przykład, tak? Żeby ten list był do ciebie skierowany. I po raz kolejny ksiądz też, no tak pokazuje trochę na nas palcem. No dobra, to teraz jest czas dla ciebie.
No tak, no bo
Przychodzisz z intencją, nawet też kiedyś o tym rozmawialiśmy. Jeżeli nie przychodzisz z żadną intencją, jeżeli no, no nie ma czegoś, co, co gdzieś tam cię drapie albo, albo co sprawia twoją radość, to pomódl się albo za zmarłych, albo w intencjach y, tych wszystkich, którzy tutaj się gromadzą na tej liturgii.
tak, albo w tej intencji szczegółowej mszy świętej, jak już nie masz zupełnie pomysłu, prawda?
Albo oczywiście, że tak, oczywiście.
Zresztą i tak się w niej modli, w tej intencji też wszyscy modlimy między innymi, ale każdy z nas powinien na mszę świętą przyjść ze swoją intencją, no z jakimś, prawda, nie wiem, podziękowaniem czy prośbą. Trudno, trudno tutaj, no każdy ma swoje, tak? Mamy swoje jakieś tam problemy w życiu, bądź, bądź rzeczy, za które Panu Bogu właśnie chcemy podziękować, co też, drodzy Państwo, jest intencją.
Mhm.
To nie jest tak, że Pana Boga możemy tylko prosić. To warto, pewnie, znaczy podejrzewam, że znakomita większość z Państwa doskonale o tym wie, ale niektórym warto o tym przypomnieć, że intencją mszy świętej nie musi być tylko błagalna, ale może być też dziękczynna, czyli to, że idę i okazuję Panu Bogu wdzięczność.
Przypominać nieustannie. Dziękczynna.
Moją intencją tej mszy świętej jest modlitwa dziękczynna za to, że mi, Panie Boże, nie wiem, w czymś tam się udało, coś mi pomogłeś, albo nie wiem, tak, albo to, co być może prosiłem, właśnie się wypełniło, więc bardzo Ci za to chcę podziękować.
Pobłogosławiłeś. Tak jest.
Też musimy umieć okazać Panu Bogu wdzięczność.
Ale to też nie są słowa rzucone tak na wiatr, jeśli chodzi o to, co mówi ksiądz. To pomódlmy się w intencjach waszych serc.
Tak, czasami w chwili ciszy przedstawmy Panu Bogu nasze, nasze własne intencje.
Oczywiście. I jest chwila ciszy, chwila ciszy i wybrzmiewa.
Ciebie prosimy.
Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Tak. Ja myślę, że to jest w ogóle bardzo dobra metoda, dlatego że pozwala nam, no właśnie tak się jakby wkleić trochę w tą liturgię, poczuć się no jakby
Teraz ja też.
nie jako masa ludzi, tylko bardzo tak, użyję trudnego słowa, tak pers- personalnie, personalistyczne podejście, tak?
Mhm.
Czyli, że tu ja jestem też ważny, moja prywatna, zwykła tam może intencja też jest ważna, nie tylko osób, które zamówiły tę mszę świętą, czyli ta intencja szczegółowa, nie te intencje, prawda, że tu modlimy się za Kościół, za duchowieństwo.
Mhm.
Zresztą może też warto wyjaśnić w ogóle, bo o ile tam, albo dobrze, skończę zdanie, bo yy, że te moje intencje, z którymi ja przychodzę, one też są ważne. One są na równi, tak? I to, to, to właśnie to ostatnie wezwanie takie w ciszy, przedstawmy Panu Bogu nasze prośby, ono daje jakby temu wyraz, że tak samo jesteś ważny. Natomiast to, co chciałem powiedzieć, to o tych intencjach, no tam szczegółowych, czy dotyczących konkretnych spraw związanych, no nie wiem, z, z teraźniejszością. Powiedzieliśmy, można się modlić o pokój. Czasami y, są modlitwy na przykład o, o dobre plony, o, o, nawet czasami o deszcz, prawda, kiedy trwa susza, tak, na przykład, prawda?
O ochronę życia dziecka poczętego na przykład.
Natomiast y, chcę zwrócić uwagę też na te dwie pierwsze zwłaszcza intencje, bo tak żeśmy tylko powiedzieli, o co chodzi, znaczy jakie są, ale bez wytłumaczenia. Dlaczego modlimy się za Kościół, dlaczego modlimy się za papieża, biskupów i tak dalej. Kościół, pamiętajmy, to nie jest tylko księża, siostry i tak dalej. Większość z Państwa doskonale sobie z tego zdaje sprawę, że Kościół to jesteśmy my, to są ludzie wierzący, wszyscy wierzący w Chrystusa. Jesteśmy Kościołem i modlimy się za naszą wspólnotę, za wspólnotę wszystkich wierzących. Żeby Kościół, tam zazwyczaj nie jest tak, żeby, a, żeby Kościół nie pobłądził, tylko nie, żeby Kościół wszystkim, prawda, wskazywał drogę na przykład do zbawienia.
Mhm.
Z jednej strony sobie myślimy, no dobrze, to żeby księża nas dobrze prowadzili, tak? Żeby tutaj ta, ta droga, Kościół nam pokazywał odpowiednio, tutaj jak się Kościół wypowiada, to żeby się nie pomylił i tak dalej. Owszem, owszem. Ale pamiętajmy, Kościołem jesteśmy też my. To dotyczy nas samych tak samo. Jeżeli my mamy, yy, prawda, prowadzić wszystkich, yy, nie wiem, prostą drogą do zbawienia, to znaczy, że ja, Mikołaj Grudziński, mam wszystkich prowadzić prostą drogą do zbawienia, bo jestem członkiem tego kościoła. Owszem, sam mogę być na to za cienki i za mały, ale we wspólnocie mam, można powiedzieć w pewnym sensie, w cudzysłowie, pewien mandat na to, prawda, że Kościół, jestem członkiem Kościoła, jestem jego częścią, więc to również dotyczy mnie, żebym to ja był tym świadkiem dla innych i żebym innych prowadził do zbawienia.
Ale nie uważasz, że tam nie bez... No, to, to nie jest przypadek też, że tam jest używana liczba mnoga, że ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. To znaczy, jeżeli ja przychodzę z jakąś intencją, tak?
Oczywiście.
I po ludzku czasami ja już nie widzę nadziei, tak? To ta wspólnota, w której ja się gromadzę, czy to jest siedem osób w kościele, czy to jest chociażby niedzielna Eucharystia, gdzie no, jest kilkadziesiąt, kilkaset osób, to ci wszyscy ludzie też modlą się w mojej intencji, a ja modlę się w ich intencjach.
Zgadza się. A ja w ich. Tak jest.
I też chciałabym, żeby to, żeby to wybrzmiało, bo, bo tak sobie myślę, że jak coś jest dla wszystkich, to jest dla nikogo. No ale my po coś się spotykamy.
Nie, nie, tutaj modlimy się za siebie nawzajem.
Oczywiście, oczywiście.
Modlimy się też za właśnie papieża, za biskupów, nie wiem, prezbiterów, diakonów, czasami nawet to jest tak wyszczególnione. Dlaczego? Bo oni naprawdę bardzo potrzebują naszej modlitwy, bo to są nasi duszpasterze.
Jeżeli oni pobłądzą, jeżeli pasterz zbłądzi, to zbłądzą owce, żeby użyć tego obrazu, ale jest on czytelny, myślę, dla wszystkich chrześcijan, więc modlimy się też o to, aby owszem, cały Kościół umacniał się w wierze, ale szczególnie nasi duszpasterze, nasi przywódcy.
Mhm.
Czasami modlimy się na przykład za rządzących albo za y, rządzących państwami, aby coś tam, coś tam, aby ustanawiali prawa, które będą y, takie czy inne. No już myślę, że każdy z Państwa słyszał te modlitwy, prawda? Więc skoro powierzamy rządzących, tak samo powierzamy tych, którzy są naszymi duszpasterzami, czyli no to oni wskazują nam drogę, pewien kierunek rozwoju duchowego i tak dalej. Więc żeby coś takiego robić, no to samemu trzeba być mocno zakorzenionym w Chrystusie, a żeby tak było, no to trzeba się za tych ludzi modlić.
Za kogo ty się modlisz, drogi człowieku, jeżeli przychodzisz już do kościoła? To to pytanie chciałabym, żeby też wybrzmiało. Natomiast bywa tak, że ktoś narzeka na to, też kiedyś o tym już rozmawialiśmy, że ten ksiądz jest taki, a nie inny, tak? Że a to tylko ciągle gada o pieniądzach i, te, i ta mamona, i ta mamona ciągle coś, a to miesza się w politykę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wiesz, no my zawsze mamy coś do powiedzenia, tak? No dobra, no masz takiego księdza. No dobra, no ale modlisz się za niego, tak?
Co zrobiłeś, żeby było lepiej?
Co, co zrobiłeś, żeby było lepiej? To jest trochę tak, jak nie chodzisz na wybory, to nie narzekaj, że w twojej dzielnicy, w twoim mieście, w Polsce jest źle.
Tak.
Nie poszedłeś, nie zadecydowałeś, nie oddałeś swojego głosu. Modlisz się za księdza? Jak się nie modlisz, to zacznij w końcu się modlić.
To zacznij to robić, tak.
Zawsze mam jakoś tak, wiesz, tak się uaktywniam, jak, jak o tym mówię.
Nie, no tak, no bo, no bo to taka trochę nasza domena, że my lubimy narzekać, krytykować, ale no dobrze, a co zrobiłeś, żeby było lepiej? A,
Bo ta modlitwa powszechna też jest po to, żeby pomodlić się za konkretne, za konkretne osoby.
zgadza się.
Mamy biskupa? Pomódlmy się za tego biskupa. Może to nie jest tak, że my podczas codziennej modlitwy pamiętamy, a dobrze, to jeszcze za księdza Jarka się pomodlę, za księdza Marcina, dobrze, dobrze. O, ksiądz Jan jeszcze, no tak, jest przecież u mnie w parafii, to jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięciu, aha, jeszcze biskupi, papież i tak dalej, i tak dalej. To wiesz, to my byśmy nic innego nie, nie robili, tylko byśmy siedzieli i się modlili, tak?
Tak, no. Tak.
Natomiast, natomiast no to też jest takie wezwanie absolutnie nas wszystkich i o ile podczas ostatniego naszego spotkania, jak mówiliśmy o składzie apostolskim, to on jest, nie, nie jest zawsze, o tyle modlitwa powszechna jest zawsze.
Zawsze. I modlitwa powszechna kończy jedną z większych części, czyli właśnie liturgię słowa podczas mszy świętej. Właśnie modlitwą powszechną kończy się ta część mszy świętej, więc jakiś kawałek mamy właśnie zamknięty.
Plusik zrobione, zaliczone, możemy iść dalej, ale, ale, no nie dziś, tylko podczas naszego kolejnego spotkania.
Tak jest. No nie, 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 nie. Widzimy się w modlitwie eucharystycznej.
Tak jest, do zobaczenia.
Do zobaczenia.